Dawaj tu.
Ta matka Martina chciała go zabić, jak on spał, ale się okazało, że on, że on nie leżał w łóżku.
Posuń się, najemnik Procjona. Dawaj mi manę. Dawaj mi manę.
Czemu chciała go zabić?
Dawaj manę.
No masz manę, masz.
No bo on jest psychicznie chory. I on się położył teraz spokojnie do wyra. A ona stoi z nożem nad nim, no ja nie rozumiem filmu. Fuj, ona sobie podcina żyły!
Muszę...
Nie ma sprawy, ale, ale ja też...
Szugo, jego matka podcięła sobie żyły.
Ale skoro wchodzę z...
On ma zdjęcie tego doktora i je do siebie przytula. Ubrał fartuch nawet.
Chodź tu.
Jak on ją rozwalił, jakbyście widzieli, jak on jej łeb rozwalił.
Dobrze, dobrze.
Na wylot po prostu.
Ale, ale czym, czym?
Łomem.
O, to fajnie.
A myślałem, że czym innym.
Ni niczym Half-Life.
Hm.
Własną matkę, jeszcze żre z nią przy jednym stole. Czym on chce ich operować? Młotek, nóż, spawarka. Ja pierniczę.
Weź coś nie...
Uważaj, bo znowu...
Ja się zabiję, tam doktor siedzi w aucie, ten doktor, co go miał leczyć.
Doktor Endugu.
Nie, no ten doktor z tego, taki inny i taka laska mu ciągnie tam. Że policja jeszcze nie wyczaiła, czemu zginęło nagle dwunastu ludzi. Zaginęło. O, załatwiła go gazem, załatwiła go gazem.
Cię tu, ty, wy...
Ona myśli, że ona bierze udział w castingu do jakiegoś filmu, a w aucie za nią jest kurczę pełno.
Bierzcie go tu, bierzcie go!
No nie wierzę, że ta aktorka z nim jedzie. Ciekawe, czy jeszcze doktorek z tej pierwszej części się pojawi. Teraz będzie ich operował, teraz będzie ich operował. Proszę, jakie on ma w ogóle narzędzia do tej operacji. Noże, kleszcze, jakieś kurcze pseudo.
Tak? Ale Lambroż.
Ale nie wymyte, to wszystko nie wyparzone.
Lambroż jak, jak mi... Hmm.
Po co mu młotek do operacji? Ale on... Zauważ, że on tą aktorkę z, z jedynki też ogłuszył.
To się...
A on chce im zęby
Przeze mnie.
Bo oni, no bo oni są...
powyrywać tym młotkiem. Fuj.
To się...
Na żywca mu, na, na żywca mu zęby wy, powybija. Ale on mu zęby wyrywa.
Ale czym? Tym y, młotkiem?
No, wybił mu zęby młotkiem, no. Procjon!
Słucham cię, Lambroż.
On, on na żywca ich operuje. Fuj, on jej
Znieczulający.
Dokładnie.
więzadła jej, kurwa, oni to pokazują. Fuj, on jej więzadła wyjął. Ale doktor nawet nie był taką świnią jak on. O nie, on już ich poszywał! dwanaście ofiar. Ja pierniczę, to, wy...
Co?
to jedynka była przy tym bajeczką miłą, kurczę, w tym w porównaniu do tego, co tu jest. No i co teraz? No i, i no nie chcą jeść, no nie chciała zjeść, no. <gasps> Co on jej wsadza do gęby? On jej wsadził lejek, on jej lejek wsadził i ją karmi przez lejek.
Już powiem.
Nie, on jej wsadził lejek i środek przeczyszczający jej wsypał. Kuźwa! Kuźwa, i teraz wszyscy sraczki dostali. On jej wyrwał język. Ja pierdolę, to jest chore, to on jest stary, nie oglądaj, kurczę, to mi zryło psychikę dziesięć razy bardziej niż ta jedynka. Co on jej robił? On jej dał zastrzyk w dupę, no ale z czego ten zastrzyk? O matko święta. Środek przeczyszczający zaczął działać. Fuj, ja pierdolę. O, ja się zabiję. Procjon, <laughs> Ci zryje mózg. Ja się zabiję. Ta, ta zaczęła rodzić w ogóle w trakcie. Się zabiję. Łeb mu odciął, łeb mu odciął! Ja się zabiję, zarzyna ich jak świnie, no. Fuj. Mam ten kisiel do jeszcze raz, dziękuję bardzo. Wargadi sobie obejrzę, to ciekawe co powie.